Witam was serdecznie, z tej strony VIVE1 YouTube. Dzisiaj zagramy sobie nowy tryb eliminację. Oczywiście z Shelką, na której mam 635 pucharków. Oczywiście Star Power tak samo. I gram. Oczywiście poza nagraniem oczywiście też grałem w ten tryb, ale omówię tego przy was. No jak widać pokonali mnie, ale się odradzam za chwilę. Niestety to jest taki trochę trudny tryb. Nieraz są takie bugi, że w jednym miejscu macie dwa power cubesy. Jak widać Jessie mnie załatwia. No ale niestety to będzie słaba gra. Bo nic nie zrobiłem bossowi, a zostało mu tylko 7% życia. Znając życie, będę ostatni. No właśnie. Tak to jest na 600 pucharków, że jest minus 8 pucharków. Zagramy sobie z znajomym. Oczywiście zadymkę. No jak widać Franka nam dobrało. Mam nadzieję, że będzie ogarnięty. Niestety, ale to będzie prawdopodobnie przegrany mecz, bo Frank nie ogarnia. No jak widać Frank chce zabić Penny, ale mu się nie udało.
No, jak widać, to było wiadome, że będzie przegrany meczyk. Jak nas tu pokonują. Jak widać, gościu na Penny ma nowego Star Powera do niej. Jak widać, ten Star Power jest OP. Bo tam ten stary Star Power to był trochę do dupy, jedynie na Siege'a był OP. No nic nie wychodzi, bo ten głupi mortar Penny. No. Mam nadzieję, że chociaż ten Frank coś zrobi, ale jednak się myliłem. Widać, że to był ogarnięty team, ale ani my, ani oni nie strzeliliśmy gola, więc będzie jeszcze overtime. Jak widać, pewnie to przegramy. No, albo i nie. Co się stało, że cudem to obroniliśmy? No, jak widać, Frank strzelił gola. No i wygrana rundka. Jednak się myliłem co do tego Franka, więc żegnam się z wami i do usłyszenia do następnego filmu. Cześć.